Dziękuję. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Jest zainteresowany w sprawie? Proszę uprzejmie.
Dzień dobry pań, paniom i, pa, i panom. Moje nazwisko Szoka, ja występowałem y, między innymi y, w tym wniosku o wstrzymanie uchwały y, wspólnoty mieszkaniowej, jak również i swoim. Teraz powiem tylko dlaczego. Dlatego, że pani burmistrz uzyskała od poprzedniej rady e, pełne stuprocentowe gwarancje zaufania rady, czyli e, ludzi, którzy zostali wybrani przez e, społeczność naszego miasta. Pani burmistrz, posługując się pięknymi słowami, doprowadzała do sytuacji, w którym, w której manewrowała nie tylko radnymi, ale również osobami zainteresowanymi, czyli wspólnotą mieszkaniową budynku siedemnaście i również moją. W związku z tym, że pani burmistrz wypowiadała oficjalnie w, w miejscu publicznym, czyli na radzie, gdzie mam protokoły, wielokrotnie słowa, których nigdy nie miała zamiaru do, dotrzymać. Ja pani burmistrz na pewnej, na Komisji Spraw Socjalnych, na której miałem okazję przedstawić swój problem, powiedziałem, że pani burmistrz jest kłamcą. Bo jeżeli ktoś trzydzieści sześć miesięcy nie realizuje swoich wypowiedzianych publicznie słów, swoich deklaracji, to według mnie nigdy ta pani nie miała zamiaru wykonać czegoś takiego. Dziś, w dzisiejszym dniu miałem okazję się przyglądać, przyglądać pani burmistrz, jak z nieukrytą satysfakcją manewrowała tutaj, bo, bo tylko tak można o niektórych wypowiedziach powiedzieć. Jest to dalszy etap działania tej pani, która naraża, naraża ludzi w tym mieście na dyskomfort. Cieszę się bardzo.
Panie Przewodniczący, ja bardzo
Przepraszam.
Proszę, tak.
przepraszam, ale pan nie y, mówi na temat i, i bardzo proszę o przerwanie tej wypowiedzi.
Tak, proszę pana do rzeczy, taki jest zwrot formalny, żeby pan odnosił się do projektu sprawy, a temat pani burmistrz to osobny problem.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że pani burmistrz, przedstawiając nieprawdę, doprowadziła do yy, niedysponowania swoim majątkiem yy, wiele osób, za które prawdopodobnie yy, będzie yy, musiała się wytłumaczyć w doniesieniu do, prokur- do prokuratury. Bo osoba na takim urzędzie nie może posługiwać się kłamstwami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dla publiczności może jest to wypowiedź niezrozumiała. Ja może powiem o to, że na komisji w poprzedniej kadencji zainteresowany zrozumiał, że otrzyma zwrot nakładów na budynek gospodarczy wybudowany zgodnie z zezwoleniem na budowę, a Po zrealizowaniu tej uchwały, o której tu mówimy, okazuje się, że nie ma strony, która by e, chciała zwrócić te finanse osobom, które poniosły koszty budowy tych obiektów gospodarczych.
Panie Przewodniczący, może pan zacytuje wypowiedź pani burmistrz.
Tak? Nie, to radni znają ten temat, bo my rozpatrywaliśmy na wszystkich komisjach. Dziękuję. Proszę o zajęcie stanowiska.
Jeszcze chciałam dodać, że sesja Rady Miejskiej nie powinna być miejscem obrażania, y, obrażania jakiegokolwiek samorządowca. Oczywiście nie zastanowię się nad skierowaniem kroków prawnych. Wykonywałam uchwałę Rady Miejskiej, która jasno mówiła, jaka ma być uchwała i uchwała została wykonana. Odbyła się też sprawa sądowa, wszystko jest jak należy, więc teraz Państwo się wypowiecie, kto ma rację i Rada w tej chwili zdecyduje, kto ma rację. A co do tej wypowiedzi, ja bardzo proszę, Panie Przewodniczący, w przyszłości, żeby nie dopuszczać do tego rodzaju wypowiedzi na sesji.
Uprzejmie informuję, że ustawa o samorządności dopuszcza głos zainteresowanej strony, natomiast trudno przewodniczącemu przewidzieć, co zainteresowana strona wypowie.
Ale nie do obrażania.
Także każdy odpowiada za to, co, co mówił.
Panie Przewodniczący,
Na tym proponuję zakończyć dyskusję w przedmiotowej sprawie. Proszę.